Byliśmy.
A co, jak to się nazywa?
Ognisko.
Tak. A co ty robisz?
Motorem jeżdżę dookoła.
Kurzysz?
Kurze.
A żebyś do środka nie wpadł, bo się spalisz.
Ogień.
No, taki duży.
Muszę je podmuchać.
Michał, ostrożnie, bo wlecisz do środka.
Idziemy po gałązki?
Tak?
Idziemy po gałązki?
Tak.
To chodź, idziemy.
Niech trochę na kurze. Au.
Au, widziałeś?
O, widziałeś?
W kamień się walnąłeś.
Co ty myślisz, że to jak się walniesz, to nie boli?
Będzie siniak. Boli?
Tak, boli.
Ja poczekam.
Proszę, tu zbieraj, ja ci daję. Masz tu. Zbieraj to i idź na ognisko wrzucić.
Chodź, chodź.
Idę na żółty.
No, chyba żeby ogień cię nie poparzył. Dobrze. Jeszcze jedną.
No jak? Na ognisko masz rzucać, a nie obok. Co z tobą jest? O!
Tak, super.
Jeszcze idziemy, dobra?
Nie, tu już ja przyniosłem, wystarczy, więcej nie trzeba. No rzuć.
Do ogienia trzeba. To jest ognisko, prawda?
No, ognisko.
Michał, ostrożnie, bo się znowu uderzysz. Skarpety znowu czarne. <laughs>
Au.
Co, w łeb dostałeś? No coś podobnego. A gdzie ty łeb wkładałeś? No? Gdzie wkładałeś?
Siku? No jak nie? Na ogień się patrzysz, na pewno chcesz.
No.
To pali.
Chodź tu stań i tata ci zdjęcie zrobi.